Tu <laughs> się poskładałem. <laughs>
Grasz ten mid?
Ja?
Ej, gdzie idziesz?
Nie, ja mogę iść B.
Dalej idziesz pałace, czy?
Znaczy jak chcesz, to możesz grać. Był mid?
Dobra, fle flash jakiś.
Ja nie widzę. Smoka mam.
Flash leci. O kurwa, nie mam. Nie mam flasha jednak, pardoncik. Ej, kona mi zasmokowali.
Podjeżdżam mid.
Jest short, kurwa.
Leży!
Short, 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 short jeszcze. Dwóch short.
Mid idzie do
Ty tam, kurwa. Ej, short jeszcze jeden.
To jest B ogólnie. To jest ogólnie.
Dwóch jest, trzech short, trzech short.
B bomba.
Trzech short. Ale skana dam dostał.
Jeszcze jeden na midzie został. Nie było trzech.
Kurwa.
Cały czas elbow. Short.
Dwóch jest.
Jeszcze jeden.
Jeden H P chyba.
Ale...
Nie.
Ale ja.